Marcin Jan Zaremba Studio prezentuje. Po drugiej stronie mikrofonu Jacek Brzostyński. Ostry dyżur. W poprzednich odcinkach nigdy czegoś takiego nie dostałam. Jak śmiesz mnie oskarżać o manipulację? Da mi pan wykonać kilka zabiegów, założyć kilka szwów. W zamian pozbędzie się pan kłopotu. Carol Hathaway, nie zamierzałem wprowadzić cię w błąd. Nic się nie stało. Sam kazałeś mi zwolnić pomocy. Daj nam kilka dni na ponowną analizę. Kocham cię. Utrudnianie działań organom ścigania.
Szkoła muzyczna pierwszego i drugiego stopnia jest za panem. Dodatkowo zespół pieśni i tańca Śląsk. W roli tancerza, czy w roli <laughs> konferencjera, czy śpiewaka?
W dwóch. <laughs> Gdzie pan to wytrzasnął? W dwóch. Pracowałem w biurze organizacji imprez, a, a potem... A potem, prawdę mówiąc, byłem na przechowaniu. Trochę. To była taka, mój były dyrektor e, wziął mnie trochę na przechowanie. Teoretycznie, teoretycznie miałem być w chórze. Ale to był taki rok e, takiej przechowanki.
Jak pan wspomina tą pracę w teatrze jako aktor?
Jako aktor czuję się spełniony. Grałem mnóstwo rzeczy. Grałem bardzo dużo, byłem bardzo, bardzo y, mocno obsadzany, więc jakby nie mam niedosytu. Mam w domu złotą maskę, czyli jakby zostałem też i nagrodzony za to. I dobrze, że się skończyło.
Dobrze, czyli nie tęskni pan za tamtymi czasami aktorskimi?
<clears throat> Nie tęsknię. Nie tęsknię. W wielu wywiadach powtarzałem, głównie z powodu, nie wiem jak dzisiaj to wygląda, ale ówcześnie z powodu głównie bufetu. Wylęgarni plotek i intryg.
Hmm, nice.
Ładna.
So, what's up?
Co słychać?
I, uh, I escaped to the vineyard for Thanksgiving.
Na święto Dziękczynienia pojechałem do winnicy.
I was hauling, um, firewood when a spider got me.
Rąbałem drewno i ugryzł mnie pająk.
Yeah.
Doctor Green, hello. Ellis West.
Ellis West.
I'm an S P G doctor.
Jestem lekarzem Synergix Group.
Uh, Synergix Physicians Group.
Good for you.
Doskonale.
Kontakt z mikrofonem miałem od, od praktycznie od dziecka, bo występowałem w takiej radiowa gromadka bodajże, tak się to nazywało. Później e, dostawałem różne, mm, udział w różnych programach. E, także gdzieś w, jakiś, w jakimś sensie była, była to naturalna ciągota. A jak to się po prostu zerwałem z teatrem, zacząłem czytać, ponieważ już to robiłem jeszcze pracując w teatrze, a potem, potem jakby no już podziękowałem za współpracę i e, mam w swoim dorobku, to już jest dzisiaj nieaktualne, ale to jest takie, taka ciekawostka, mam porzucenie pracy, tak się to nazywa, ponieważ usiłowałem się dogadać z dyrektorem, żeby mi dał rok bezpłatnego, on mnie zwodził, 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 po czym na ostatnim spotkaniu powiedział, że absolutnie nie, na co ja wstałem, powiedziałem, no to dziękuję, do widzenia i poszedłem.
Hey, didn't hear you get up.
Nie słyszałem, że wstałaś.
I didn't want to wake you.
Nie chciałam cię budzić.
Where you going?
Dokąd idziesz?
Gotta go sign some papers.
Muszę podpisać papiery.
The last day was yesterday, wasn't it?
Wczoraj ostatni dzień byłaś w pracy.
That's for unemployment.
Przeglądałeś ogłoszenia?
You take a look at the uh, want ads?
Po co?
What's the point?
We've been back for four days now. All you've done is look at the sports page.
Czytasz tylko rubrykę sportową. Powiem tak, jako widz yy, uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, ponieważ słychać tło, tło się przebija, równocześnie można na chwilę oderwać wzrok od, od ekranu, nie wiem, sięgając po herbatę, papierosa, cokolwiek, tak? Nie tracąc akcji, czego, na co nie można sobie pozwolić przy napisach. Mało tego, ja jako lektor automatycznie dosyć szybko czytam, ale jednak w tym momencie umykają pewne rzeczy, no bo to jest cały czas napis, akcja, napis, akcja i może coś umknąć. W tym momencie z gry aktorskiej, z, z scenografii, z pleneru, no nie wiem, no cokolwiek może umknąć, tak, tak nie umyka. Z kolei dubbing, no to jest najgorszy chyba z możliwych pomysłów. Dla mnie dubbing to jest trochę jak przedstawienie obrazu Matejki z przemalowanymi głowami od nowa, żeby były jakieś takie współczesne, a resztę zostawimy i no to jest tego typu przekłamanie. No przy całym szacunku i dla, dla gry aktorów, dla wkładu pracy w to wszystko, ale jest to zbyt duże przekłamanie, jak dla mnie. W filmach dla dzieci absolutnie tak, wiem, przekonałem się po swoich własnych dzieciach, że film z lektorem jest B. Natomiast dubbing łykają równo i gładko. Natomiast film z lektorem dla dzieci się nie sprawdza.
Ale pan w swoim dorobku ma kilka kreskówek y, polsatowskich.
No mam, bo ja jestem...
Beyblade.
<laughs> Beyblade, oczywiście.
To, to jest ta, co ja pamiętam.
<laughs> Właśnie z moim synem ostatnio rozmawiałem na ten temat. Beyblade właśnie. Yy...
Mam, no ale, ale jakby proszę wziąć pod uwagę to, że ja jestem trochę jak taksówkarz. No, wsiada klient i jedzie, tak? I ja nie mogę powiedzieć, że ja rudych nie wożę, albo na przykład poniżej metra siedemdziesięciu won pieszo iść, albo do innej taksówki. Nie, no wchodzi klient, płaci, jadę i, i to jest, czy to jest kreskówka, czy to jest jakiś film bardzo natchniony, czy, czy jakiś erotyk. No jest wszystko jedno, no taka moja praca.
A już erotyki się zdarzały?
Nie, no oczywiście. <laughs> Bardzo fajne filmy do czytania, bo mało, mało do czytania.
No właśnie mój znajomy...
Im, im, im bardziej w porno, tym mniej czytania.
To właśnie mój znajomy lektor powiedział, że on by chciał dubbingować właśnie pornole. Bo mówi...
Nie, bo to jest fajna sprawa, bo to jest tak, jest dzwonek, przychodzi, idzie kobieta, otwiera drzwi, mówi, słucham. Przyniosłem pizzę. Proszę bardzo, piętnaście minut przerwy. <laughs>
Czytał Jacek Brzostyński i koniec.
Don't start, okay?
Nie zaczynaj.
This, uh, this Atlanta high-rise job, it's gonna come through.
Robota w Atlancie jeszcze wypali.
I can feel it.
Zobaczysz. Problemy niejakie miałem przy nagiej broni w kilku momentach. No jak również jednemu z kolegów realizatorów zawdzięczam to, że przez dziesięć minut nie mogliśmy zacząć jakby, znaczy ponownie nagrywać, ponieważ mi zwrócił uwagę na film, który w ogóle był koszmarny, taki amerykański, historyczny, o chyba Tatarach albo czymś, więc już w ogóle oni o tym nie mają zielonego pojęcia. I jak jeden z aktorów usiłował sobie włożyć on takie zakrzywione szable i usiłował ją włożyć do pochwy i tak widać było na ujęciu, że mu to tak raz i drugi nie wychodzi, po czym ją tak wepchnął i z drugiej strony kostium mu nagle tak stanął. No i on mi to pokazał niepotrzebnie.
Co jest potrzebne, żeby pracować jako lektor? Bo dużo osób zadaje sobie takie pytanie. No, wydaje mi się praca fajna, no ale co jest potrzebne, żeby taką pracę wykonywać? Oprócz może jakiegoś tam fajnego głosu.
No, ja myślę, że przede wszystkim odporny tyłek, bo trzeba to naprawdę długo siedzieć każdego dnia. Z głosem damy radę, to gorzej...
A najdłuższy, <clears throat> właśnie, najdłuższy dzień w pracy. Moment od momentu, kiedy pan przyszedł, usiadł do momentu wyjścia ze studia.
dwanaście, piętnaście, siedemnaście godzin.
To co to było? Pasja?
Nie, ale mówimy o całym dniu pracy, czy o najdłuższym filmie?
Najdłu- nie, najdłuższy taki moment, że przychodzi pan na jedno nagranie, bo czasami, no nie, jeden, dwa filmy się zdarza nagrywać pod rząd, do trzech nieraz może nawet.
Yy, no więcej to zależy. No ja tutaj dzisiaj mam do nagrania, tam leży już nie pamiętam ile, ale no jest pięć godzin, bite pięć godzin samego grania. W tym są odcinki seriali, więc to gdzieś tam, bo zwykle układam sobie, i tak, tak mi się szczęśliwie układa, że układam sobie blokowo nagrania, czyli przyjeżdżam w jedno miejsce i siedzę tam pięć godzin, powiedzmy sobie, po czym zmieniam miejsce i drugie pięć godzin siedzę. <clears throat> Rzadko jest tak, że przyjeżdżam na jeden film i lecę gdzieś dalej. Też się zdarza, oczywiście, ale ekonomicznie i dla mnie pod każdym względem. Ja nie mówię tylko o jeździe, czasie przejazdu, benzyny. Nie, tylko jakby więcej jestem w stanie wykonać, tracąc mniej czasu.
Mhm. A co najbardziej irytuje w tym zawodzie? Drażni, przeszkadza.
Czasem jakość tłumaczeń i brak znajomości języka polskiego. I to, co ja muszę poprawiać, żeby to było prawidłowo po polsku, żeby to miało ręce i nogi. To chyba to najbardziej.
Maybe you have a hangover?
Masz kaca?
I don't think I should have that fourth margarita.
Nie powinienem był tyle pić.
You know, I went to go put a present on, and when I came back, you were out like a light.
Poszłam przymierzyć prezent. Gdy wróciłam, słodko spałeś.
The grand finale?
Chyba przydadzą mi się zastrzyki z witaminy B dwanaście.
Yeah, I think I need a B twelve shot to keep up with you.
Well, you know what?
Wiem, co zalecił ci lekarz.
I have just what the doctor ordered. Get up. Turn around.
Odwróć się, ostrożnie.
Easy, I can hurl.
<laughs> Just keep your eyes closed.
Zamknij oczy.
Why?
Just do as I say. Don't be a pooper.
Rób, co mówię.
Stand there.
Znaczy bywa tak, ja teraz, żeby to była jasność, to nie jest atak na tłumaczy, broń Boże, bo to tak jak wśród lektorów są lepsi i gorsi, tak wśród tłumaczy też. I, i oczywiście zdarza się taki, dla którego język obcy jest, no ale z polskim to już jest gorzej. No i wtedy mm, zaczynają się problemy. No ale z drugiej strony ten język trochę tak, no jeżeli ludzie, którzy zawodowo mają się zajmować tym, przynajmniej zajmują się zawodowo, tak, ja mówię teraz o redaktorach, o telewizji, o radiu. Jeżeli tam słyszę takie błędy, że po prostu skarpetki opadają, no to co mówicie, to, to są y, poniekąd y, Ludzie, którzy się też, każdy z nas ulega jakimś wpływom, tak? Ja nie mam pretensji do człowieka z ulicy, że mówi takim czy innym językiem. Ja sobie mogę coś o nim pomyśleć lub nie, tak? Natomiast on też podlega pewnym wpływom. I jeżeli ja słyszę, jak jeden z czołowych komentatorów sportowych opowiada, że udało się obrońcom wybić krążek i on opowiada to wszystkim chłopcom i dziewczynkom, czyli wszystkim Polakom i zawodnikom, no to o czym my mówimy? Ja mogę mieć takie, siakie czy inne, ale generalnie mniej pretensji do naszego byłego prezydenta, że, że chcę, ale czy nie chcę, ale muszę, ale to był prosty człowiek, tak? I miał prawo tak mówić, po czym się w miarę jakby upływu czasu nabierał, bo chciał się nauczyć, tak? A jeżeli no ja słyszę coś takiego z ust redaktora, to trudno mi to wybaczyć, bo to... No i takie pomyłki się zdarzają dosyć często. O to mam jakby żal, pretensje, czy no, no żal przede wszystkim, że, że się nie szanuje tego języka.
Wiesz co, Jacku, te rzeczy lećmy jeden do jednego, dobra? Bo ja to muszę na jutro zrobić, a tak, więc teraz już przewinę, ale chociaż te, żeśmy, żebyśmy nagrywali do jeden do jednego.
Jed... Dobra, okej. Spoko. Dobra. Dobra, dobra, spoko.
Ile? trzy pięćdziesiąt trzy, tak?
Tak.
Dobra. A, dobra, bo ja patrzę nie na ten zegar.
Nie, to już leć.
Tak, dobra, dobra, sorry.
I w radiu, i w telewizji ileż razy jeszcze jest czternaście lat po dwutysięcznym roku. Mamy dwa tysiące czternasty. I ileż razy słyszę dwa tysiące czternasty, podczas gdy naprawdę, proszę mi wierzyć, nie mieliśmy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Nie mieliśmy. Był tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. I teraz jest dwa tysiące czternasty. Pytanie na przykład o, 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 o datę. Ja teraz mówię o takim oficjalnym, i, a dzisiaj to który? No siedemnastego lutego. No siedemnastego, no, no ileż tych lutych mamy? Jeden. Jest siedemnastego lutego i tyle. I, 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 i tak dalej, i tak dalej.
Ale kiedyś jeszcze kładziono na to nacisk. Jak ludzie przychodzili, zaczynali pracę w radiu, czy tak jak jeszcze ja zaczynałem w dwa tysiące ósmym, to było bardzo podkreślane właśnie przy czytaniu dat. Jak ktoś na antenie przeczytał siedemnastego lutego, to później miał miesiąc szlabanu na mikrofon, dopóki się nie nauczył. A teraz?
Ale to, ale to było dobre. To było dobre, bo czemuś to służyło. Znaczy do pomyłki. Każdy ma prawo, bo jesteśmy tylko ludźmi, nie jesteśmy nieomylni. No poza paroma osobami w tym kraju może. Przynajmniej one tak o sobie myślą.
Ale, i nie będę mówił nazwisk, ale to było dobre. To było dobre, bo to sprzyjało temu, że posługiwano się językiem tak, jak się powinno posługiwać, a korzyść z tego mieli również zwykli ludzie. No na Boga.
Uh, this is Harold Percy, and this is Barbara Lehman.
Harold Percy i Barbara Liebman.
Hi. I'm Jeannie Boulet. I filled them in as my psychoanalytic I gotta get to work.
Wprowadziłam ich w temat. Wracam do pracy.
Luck.
Powodzenia.
Would you like a cup of coffee?
Kawy?
Decaf?
Always.
Bezkofeinowa, oczywiście.
Doctor Doyle said you were fired from your P A job because you were H I V positive.
Doktor Doyle mówi, że została pani zwolniona, ponieważ jest pani seropozytywna.
Is that true?
Yes, I believe it's true.
Tak.
I was reprimanded for doing a life-saving procedure in a body cavity.
Zostałam upomniana za przeprowadzenie zabiegu ratującego życie na bardzo ograniczonym dojściu.
Three weeks later, I was fired. And the hospital claims it's budgetary reasons.
Kilka tygodni później dostałam wypowiedzenie.
They always give other reasons.
Czy wcześniej otrzymywała pani upomnienia?
Were you ever disciplined before?
No, never.
Nie, byłam nawet pracownikiem miesiąca.
Actually, I was October's employee of the month.
Duża część ludzi się nie lubi.
Ja w ogóle nie przepadam za telewizją. Jakby po pracy to jest trochę, czy tak jakby spytać listonosza, czy lubi chodzić na spacer, jak wróci do domu po pracy, nie? No to tak niekoniecznie. Ja najchętniej odpoczywam przy muzyce, albo jeżeli już na przykład mam dosyć sporo koncertów muzycznych na, na D V D, to czasem sobie oglądam. Ale generalnie, ale jak jest dobry film, chętnie obejrzę. Nie, dla, tylko że nie jestem fanem. No. No.
Wchodzi pan do sklepu po pieczywo. Czy pan stara się jakoś zmienić głos, żeby nie było słychać, że to pan? Czy ludzie nie zwracają wtedy na to uwagi? Chociaż trudno nie zwrócić, bo to...
Trudno nie zwrócić. Trudno mi się schować. Znaczy ja zwykle w sklepie mówię ciszej, nie szeptem, ale, ale nie staram się... Ale, ale rozpoznają oczywiście, że rozpoznają. Jest mi za każdym razem szalenie miło i jest to duża frajda.
I wtedy jest to pytanie, to pan?
Oczywiście.
Czy skądś kojarzę? To znaczy, są...
Różnie to bywa. Różnie bywa. Czasem mówię, eee, to pan? Tak, to ja. <laughs> Albo tam, coś tak, wie pan, ja chyba pana głos skądś z, z radia, z telewizji. Mhm. No, wiedziałem.
Did you keep a log of what was said?
Czy ma pani dowody?
No.
Nie.
Is it too late to do anything?
Czy to znaczy, że nic nie można zrobić?
Not necessarily. We're going to outline protocol for you to follow.
Powiemy pani, jak postępować.
I warn you, you might get a...
Może się zrobić nieprzyjemnie.
I want my job back.
Chcę odzyskać pracę.
Hey, can I can I borrow a buck?
Pożyczysz dolara?
No.
Proszę.
Yeah.
Jak pan dba o swój głos?
Znaczy, czasem mam taką odpowiedź. Ja się urodziłem taką żartobliwą, że jak dbam o głos? No po prostu tak, że no, ja się urodziłem tenorem. No i wyobraźcie sobie, ile ja musiałem wypalić papierosów, wypić zimnej wódki, żeby mieć taki, jaki mam.
W ogóle nie dbam, no taki dar.
No to podobnie jak Tomasz Knapik chyba. On też, słyszałem, że nawet podczas nagrania potrafi papierosy sobie popalić.
Nie bardzo, bo nie wolno. Nie, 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 bo tu jednak to później jest yy, jakby no nie bardzo, bo to się utrzymuje. Ja na przykład w samochodzie u siebie nie palę, bo nie lubię siedzieć w popielniczce, no mogę się w każdej chwili zatrzymać i, i, i jakby wysiąść. I tu jest jakby podobnie z szacunku dla innych kolegów, którzy na przykład nie palą, no to, to nie, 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 nie. Dawno temu. Dawno temu jeszcze jak wolno było palić, to tak, tak. Natomiast od pewnego momentu, i to akurat uważam za niezłe, bo szanujmy też tych, którzy, jeżeli nas nie terroryzują, to szanujmy tych, którzy nie palą. A jak nas terroryzują, to ich nie lubimy.
Jak w końcu, wracając do tej muzyki, no bo muzyka jedną z pasji, jak ta nauka na tym saksofonie idzie, który był w prezencie?
O Jezus Maria, no strasznie opornie, strasznie opornie, bo nie mam kiedy, no. I cały czas sobie...
Ale już cokolwiek tam się udaje?
Yy, gama już leci. Już leci, to jest, yy, to już jest postęp, uważam, tak powoli, ale i mam, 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 mam. I tak powolutku, powolutku myślę, że tak, no. Będę mistrzem gamy może kiedyś.